Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym dniu, takim przepięknym wschodem słońca. My z Azji na spacerku i rozpoczynamy ten dzień. Dosyć mrozi, jest odczuwalnie minus kilka stopni, ale bardzo fajne powietrze, bo wiatru nie ma. Więc ja się przyszłam tylko przywitać, powiedzieć Wam dzień dobry i rozpoczynamy ten cudowny dzień. I tak miałam jeszcze choinkę podtrzymać, stwierdziłam ze 2 tygodnie, ale chyba już czas najwyższy ją rozebrać. Nie wiem więc, czy się zabiorę za to dzisiaj, czy jutro, ale patrzcie, jakie przepiękne słońce na nią teraz wpada. I ona się tak pięknie iskrzy. Czad. Ja już po śniadanku zaraz lecę do kosmetyczki, później jadę z Ksawerem na test. Wczoraj już się umówiłam przez profil. A właśnie, bo nie wiem, czy wiecie, że można się też na testy, jeżeli macie jakieś objawy, to nie trzeba dzwonić od razu do przychodni i umawiać się z lekarzem na teleporadę i tak dalej. Można też zrobić tak, jak ja to zrobiłam. Nie mając kontaktu z lekarzem, poszłam na test, za który nie płaciłam. Można się zarejestrować na swoim profilu pacjenta. I tam, jeżeli miałyście kontakt z osobą zakażoną albo macie objawy, po prostu zgłaszacie się na test i Wam przychodzi zgłoszenie. Jeżeli robicie to rano, jeszcze jest na ten sam dzień. Ja wczoraj Ksawerego zgłaszałam o wpół do trzeciej i na dzisiaj. Także dzisiaj idziemy z Ksawerem, zrobimy test, zobaczymy, czy ta kwarantanna mu się skróci. <clears throat> Mnie cały czas gdzieś chrypa trzyma. I właśnie była też taka sytuacja, że nawet pani doktor do mnie, jak już dzwoniła później, jak wyszedł mi test pozytywny i pani doktor do mnie zadzwoniła, to mówi, w jaki sposób pani się dostała na testy, bo ja nie mam tutaj wystawionego żadnego zlecenia na pani koncie. Ja mówię, że przez profil zaufany można też się zapisać na test. I pani doktor zrobiła wielkie oczy, zatkało ją. Tak samo było, jak zadzwoniła pani z sanepidu z informacją, że jest ta izolacja i tak dalej. I też się mnie pyta, kto panią kierował? Ja mówię, że nikt, sama sobie zrobiłam. A to odpłatnie? Mówię, że nie, że po prostu przez profil pacjenta jest taka możliwość. No, ona o tym nie słyszała. Także widzicie, no nie wszystkie wiadomości można dostać, że tak powiem, z takiej ręki typu sanepid, przychodnia, bo są osoby, które po prostu też o tym nie wiedzą, pomimo że moim zdaniem powinny być poinformowane jako jedne z pierwszych. No ale cóż, no za dużo tego wszystkiego chyba naraz weszło, żeby się każdy w tym wszystkim połapał. Ja się o tym dowiedziałam od mojej kosmetyczki, bo oni Przechodzili COVID? Tak, oni przechodzili COVID. I ona mi właśnie powiedziała, że umawiała się na test właśnie przez profil pacjenta, że nie musiała lecieć do przychodni. Ale dobra, nie brnę w ten temat, zbieram się, mamy 23 po. Dzisiaj na moje śniadanko było szybko. Odzyskuję już węch i smak w ogóle, bo wczoraj mój mąż wyciągnął tą czekoladę piernikową i nawet smak tej czekolady, nie piernikową, tylko o smaku grzańca. I nawet ten smak poczułam, więc jest ok. Ale zjadłam tylko jeden kawałek, bo jakoś nie mam ochoty na słodycze i nie mam zamiaru się wcale wciągać w to, żeby to pogłębiać, bo fajnie, że już się mój organizm odzwyczaił od tej dawki codziennej jakiejś czekolady. No i zapachy zaczynają mi wracać, więc już wczoraj czułam odświeżacz w toalecie, więc już jest chyba dobrze. Dobra, zbieram się. Coś Wam miałam powiedzieć, muszę przesłuchać, bo coś chyba zaczęłam i nie dokończyłam. Ja już, kochani, dojechałam do Lublina. <clears throat> Byłam już z Ksawerem na testach, byłam na paznokietkach, zrobiłam teraz sobie takie, o właśnie, mieniąco niebieskie. Wróciłam, wzięłam Ksawerego na testy, testy już mamy zrobione, teraz tylko czekanie na wynik. Byłam już w Kiku, niestety u nas sprzątnęli wszystkie dekoracje świąteczne, mojego łosia nie ma. Mogłam się w sumie zapytać pani, czy tego łosia oni sprzedali, czy go schowali gdzieś na zaplecze, bo już nie było żadnej wystawy świątecznej, więc łosia sumarycznie nie kupiłam. I co? <clears throat> Byłam też w urzędzie, żeby odebrać wniosek, znaczy wniosek o założenie działalności, bo musiałam złożyć, ale muszę podpisać w urzędzie, bo mam zablokowane konto przez profil zaufany, zablokowane mam konto bankowe przez komputer, mogę wszystko robić przez telefon, a całość zakładałam działalność przez komputer, więc tam jest taka opcja, że można zarejestrować, zgłosić, podają kod i ten kod trzeba podać pani w urzędzie. Pani w urzędzie na podstawie tego kodu po prostu przyniesie już potwierdzony dokument. Czyli potwierdzam swoją tożsamość poprzez dokumenty, które tam złożę. No i tak też może być i właśnie ja tak zrobiłam, ale niestety u nas dzisiaj urząd jest zamknięty, bo jest to piątek po Trzech Królach, więc u nas też jest wolne w urzędach. I zajechałam teraz do Lublina, byłam jeszcze u męża na chwilę na działce, zaczęło się już wybielanie, białkowanie, nie wiem jak to się nazywa, grunty ogólnie już kładą z moim tatem. I ja jutro jadę na budowę. Dzisiaj jeszcze mnie czekają zakupy w Lidlu, w Biedronce, w Stokrotce. I będę też zaraz, no pan tak uważa, ależ pan tu zaraz mi chyba haltnie. No nie, minął się. Widzę, że tutaj otworzyli nam nowy sklep, jakiś Sport Direct, więc na pewno tam wejdę, ale najpierw idę do TK Maxa i zobaczymy, co jest w TK Maxie. Może moje szklanki będą na jakiejś wyprzedaży fajnej.
Zobaczymy. I muszę pooddawać rzeczy. Byłam już w Pepco, oddałam sweterek, ale właśnie się ocknęłam, że tutaj nie ma Sinsaya. Za to widzę, że tu się pojawił Kik, więc na pewno pójdziemy jeszcze do Dealza, do Kika. Zabieram Was, zobaczymy, jakie są przeceny, co się dzieje w TK Maxie najpierw.
No i jesteśmy w TK Maxie. Tutaj bardzo mi się spodobał ten stolik, po prostu przekozacki. Cały drewniany, dwie piękne szufladki miał tutaj. Dosyć fajnie one chodziły, nic tutaj się z tym nie działo, ale wykonanie tego stolika naprawdę, no po prostu powaliło mnie na kolana. Przepiękna struktura drewna, przepiękny stolik. Tutaj mamy całą wyprzedaż ogólnie różnych stoliczków, mniejsze, większe, w większości takie bardziej do stylów glamour. Ten kosztował 300 zł. Inne kosztowały bardzo podobnie, chociaż na tym nie widziałam przecen. Były jeszcze jednostki, jeżeli chodzi o świąteczne rzeczy. Tutaj widzimy poduszki w takim duopaku. Tutaj również poduszka, nie wiem dlaczego na świątecznej półce, ale one też były przecenione. Tutaj też mamy bardzo fajną taką tkaną poduszkę, 42 zł. Ogólnie takich sporo było jeszcze rzeczy właśnie bardzo, bardzo świątecznych, chociaż pojawiły się tam później, będzie widać też i już rzeczy wielkanocne. Tutaj abażury, to mnie zdziwiło, bo powiem szczerze, że już dawno nie widziałam takich abażurów samych do sprzedania. Myślałam, że to jest od lamp, ale nie. Faktycznie obok były też i lampy. Tutaj wszystko na tej półce było przecenione, tak jak ten anioł, 27 zł. Kolejną rzeczą przepiękne lampy tutaj były do złotego designu, do czerni. Było troszeczkę takich pięknych elementów. Ta choinka też moją uwagę zwróciła, też mi się bardzo podobała, 48 zł. Ale czy ona świeciła, czy to tylko jakoś taki design do postawienia, nie mam pojęcia. Te świece bardzo elegancko wyglądały i nawet z nich wyczuwalny był zapach takiej lekkiej wanilii. Więc nie wiem, czy to konkretnie o to chodziło. Być może moje kubki zapachowe po prostu jeszcze źle funkcjonują, bo ten zapach u mnie jest różnie odzwierciedlany. Ten skrzat też był fajny i on kosztował 48 zł. To również była jakaś świeca, więc fajny design sobie postawić gdzieś tam na kominku. Tej dużej świecy nie dałam rady podnieść, dlatego ją ominęłam, a tutaj mamy właśnie już pierwszy zakup, jeżeli chodzi o walentynkowy design taki, tak, taca. Ta taca była bardzo ładna i tam dalej oczywiście szklanki z napisem Merry Christmas. Szklanki kosztowały 40, ile? 42 zł.
Tak. Tamtych szklanek, które chciałam sobie kupić, nie było. Te kieliszki już Wam kiedyś pokazywałam i faktycznie one były przecenione na 9 zł. Było ich sporo, dwa rzędy, więc można było sobie skompletować. Tutaj jeszcze na środku, nie wiem czy zauważyłyście, była foremka do pierniczka gwiazda. I tu już końcówka, widać, że trafiłam na samą końcówkę już tych przecen. To do robienia drinków. Chciałam zobaczyć, jaka jest szklanka, czy grubsza, czy cieńsza. To było grube dosyć szkło, więc raczej takie dość porządne. No, tu większość rzeczy jest jednak taka porządna. To jest przecenione, ponieważ brakuje jednego elementu na górze. Zorientowałam się. Trzeba zawsze uważać bardzo w TK Maxie, czy wszystko jest kompletne, bo czasami nie ma opisu. Raczej opisują, ale zdarzają się takie rzeczy, że coś jest uszczerbnięte albo czegoś brakuje z jednego z kilku elementów i nie ma opisu. Tu na przykład na śmietniczce na górze był opis, że pedał nie działa. Tu był fartuszek, fartuszek 19 zł kosztował. I tyle by było już chyba z tej półeczki. Tutaj już mamy króliczka, pojemniczki różne, więc wpadła i Wielkanoc do TK Maxa już. Szaleństwo. Mało tego było, ale jednak było. Tu mi pospadały te łyżki, bo były tak poustawione, że nie można było tego normalnie odłożyć i mi wszystkie tam pospadały, więc już je zostawiłam. Tutaj mamy formę do ciasta, kolejnego króliczka, no i oczywiście, żeby wypiec jakieś ciasteczka w kształcie jajka. I tutaj też mamy skórą tym razem pojemnik. Na górze będzie jeszcze jeden, 27,99. Zainteresowania Wielkanocą jeszcze nie było. Nie widziałam, żeby ktoś koło tego się krzątał, tylko ja. No i te podstawki kamienne takie, bardzo ładne, 29,99, 3 sztuki. Więc tak się to wszystko prezentuje w TK Maxie. A tu już przechodzimy do tego sklepu obok, o którym Wam mówiłam, Sport Direct. I przy wejściu najpierw był taki rzut okiem, co się znajduje. Ogólnie mamy tutaj mnóstwo marek: Adidas, Nike, Puma, były dział męski, damski, dziecięcy, jest tutaj również Hugo Boss, Armani, Lacoste, Lonsdale, no mnóstwo, mnóstwo marek i ceny, jak widać, całkiem przystępne. To jest męska rozmiarówka i buty były w granicach 180, 230, były oczywiście i najnowsze kolekcje po 600, jest to raczej taki typowy outlet. Tu mamy na przykład klapki Adidasa po 70 zł, więc cena całkiem, całkiem fajna. Jak na takie klapki, 79, czyli 80 zł. I wszystko fajnie bardzo było kategoriami poukładane, właśnie pływanie, surfowanie, były do golfa, do badmintona, do biegania, rowery. Tutaj już mamy dział dziecięcy. Bardzo fajnie, czytelnie wszystko było zrobione, pokazane. Na górze były działy, do jakiego wchodzimy, napisane. Więc sklep dosyć fajny.
Och, odrobinę powietrza. Wyszłam już z tego sklepu. No powiem szczerze, ceny nie są jakieś mocno obniżone, ale też nie są tragiczne. Można coś znaleźć fajnie, bo to jest coś na zasadzie Go Sportu. Jest podzielone na dyscypliny, więc sklep całkiem niezły. Idę teraz jeszcze do Smyka, bo my w przyszłym tygodniu jedziemy do maleńkiego dziecka, więc jeszcze muszę coś dokupić. <clears throat> Na razie kupiłam dwie rzeczy, później Wam pokażę w domu albo w samochodzie, jak będziemy. A teraz jeszcze idę do Smyka. O kurde, dobra, muszę się cofnąć do samochodu, bo tam mam do H&M-u sweterek do oddania. Dobra, cofamy się. To już Wam od razu zaraz pokażę. Tylko dojdę do auta. To Wam od razu pokażę, co kupiłam. W TK Maxie kupiłam jedną rzecz i jedną tutaj. Mega mi się spodobało. Ta z TK Maxa <laughs> bardzo fajna cenowo wyszła. I markowa rzecz, więc tym bardziej fajnie. Zaraz Wam pokażę, tylko dojdę do auta, już dochodzimy. Kochani, potrafią parkować ludzie. No masakra, w poprzek. No szkoda, że jeszcze całkowicie w poprzek ktoś nie stanął. Och, jak ja nie lubię takich kierowców. Już Wam pokazuję pierwszą rzecz, to taki komplecik, taki ten fajnie, bo ma z przodu zapinanie na napki, a ja wiem, że jest to bardzo praktyczne. A drugą rzecz, jaką zakupiłam, to jest taka kiecka Guessa. I to jest na 3 do 6 miesięcy, więc będzie na okres wakacji, bo to maleństwo ma miesiąc. I do tego są takie fajne galotki. No powiedzcie, że genialne, nie? Świetne, po prostu jak ja to zobaczyłam, mówię, dobra, biorę to bez dwóch zdań, na bank się ucieszą. Dobra, biorę reklamówkę, to już to zostawię i lecimy. Pycę to z tej strony. Tak się parkuje. Wstyd po prostu.
No i jesteśmy w Home and You. Tutaj wyprzedaż po prostu goniła wyprzedaż. Było do minus 70% na drugą rzecz i nawet w to wchodziły właśnie rzeczy przecenione. Nie tylko były rzeczy świąteczne, były też inne rzeczy na wyprzedażach. Ogólnie Home and You naprawdę, no, mogło się nieźle poszczycić takimi wyprzedażami. Tutaj mamy fajny kubeczek za 17 zł. Akurat jest to świąteczne. Ten Mikołaj mi się bardzo podobał, ta miska. 71 zł kosztowała. Albo ten pojemnik na ciastka. Nie dałam rady otworzyć, bo był zaklejony. I ta misa, już ja ją wcześniej Wam pokazywałam, mega mi się podobała właśnie z tym Mikołajem, ona chyba 71 zł kosztowała, także dosyć fajne. No i domek z pierniczek, tak, tutaj z tyłu tea lighty wkładamy, 71 zł. Tu mamy łosie, reniferki, znów ta misa, która mi się tak bardzo podobała, 71 zł.
Bardzo dużo było tego asortymentu na wyprzedaży, ale były też takie rzeczy świąteczne, które nie były przecenione, także to też byłam zdziwiona, bo z reguły wszystko zawsze jest na wyprzedaży. Tu mamy filiżanki po 24 zł i ten domek. Ten domek mi się mega podoba. Zobaczcie, 149 zł, to jest mega wielkie. I myślę, że fajnie by wyglądało tak pod choinką właśnie powkładać tam takie świeczki na baterię, aby się podświetlał. Piękna złota też gwiazda, 55 zł. No i ten bałwan do mojej kolekcji idealny. Tutaj mamy jakiś obrusik chyba, 20 zł. Następnie mamy różne tace. Tak jak mówię, nie tylko oferta świąteczna tutaj była przeceniona. Tutaj do zawieszenia aniołki. Było mnóstwo też innych rzeczy. Wielkanocy jeszcze w Home and You nie było, więc tutaj też można być pełnym podziwu, bo ani w Kiku jej nie znalazłam, ani nie znalazłam w Home and You, a już zazwyczaj się takie rzeczy pokazywały na początku roku, więc nie ma jeszcze ani walentynek, ani niczego innego w Home and You. Na razie trwa wyprzedaż, chyba muszą się wyzbyć towaru, żeby mieć gdzie ustawiać. Tutaj też mamy piękne rzeczy na wyprzedaży do kuchni, jakieś kubki takie wystawiane jeden na drugim. Z tej strony teraz też będzie widać, bo się schylę, on stał tam też na górze. O, właśnie o tą kolekcję mi kubków chodziło. Także na takim stojaczku już się kiedyś z tym spotkałam.
Kochani, ja już wróciłam z Lublina i powiem tak, no pokonała mnie moja choroba w sumie. Tak to może nazwę. Nie mam totalnie siły. W ogóle w sklepie zrobiło mi się słabo, więc poddawałam tylko to, co mogłam. Zapomniałam, że w tym centrum handlowym nie ma Sinsaya, więc wraz muszę pojechać do jeszcze jednego centrum handlowego, oddać do Sinsaya wszystkie rzeczy. <clears throat> Ale to już nie dzisiaj. Ja muszę się trochę wzmocnić. Jutro jadę na budowę. Jutro będziemy malować. Dzisiaj byłam, już coś tam zaczęli mój tata robić. Już wiem, że też pod koniec stycznia mam mieć meble do kuchni, więc fajnie, bo to już tak wiecie, jak już wejdą te meble, będą już podłogi, to już tak ruszy wszystko z kopyta. Ale wracając do dzisiejszego przeglądu półek, pokażę Wam jeszcze, co dokupiłam do tego całego zestawu. Oczywiście musiała być też jakaś zabaweczka, więc dokupiłam coś takiego. Oczywiście no, w takich kolorach, wiecie, biało-czarne, jak to niemowlaki, żeby lepiej rozróżniały. I trafiłam taką przepiękną bluzo-kurteczkę, nie wiem jak to nazwać, to się tak przepięknie mieni, patrzcie. I słuchajcie, to było na wyprzedaży za 25 zł. Jak ja to zobaczyłam, no mówię, przepiękne. Rozmiar wzięłam 68, czyli będzie na malutką mniej więcej koło czwartego miesiąca. Ona teraz ma miesiąc, więc marzec, kwiecień, myślę, że idealna pora. Kurteczka ma tutaj ściągacz na dole, tutaj ma tył lekko dłuższy. Myślę, że im się spodoba. Mam taką szczerą nadzieję, bo ja po prostu jestem pod mega wrażeniem. Tu są takie uszy królika, więc fajnie. Byłam już w Lidlu, zrobiłam zakupy, ale zrobiłam bardzo powierzchowne zakupy, dlatego że nie zabrałam ze sobą listy, jaką zrobiłam. Jest to tylko część rzeczy, które są mi potrzebne. I będę jechała jeszcze raz, ale musiałam zajechać do domu, chwilę usiąść, odpocząć, zobaczyć, co się dzieje. Więc powykreślam od razu to, co tutaj już kupiłam i listę jeszcze zabiorę i jeszcze pojadę do Biedronki, albo po prostu haul zakupowy Wam jutro dogram i jutro zrobię resztę zakupów. Bo metek żadnych nie było, nic nie pole. Zresztą ja wiedziałam, że w tych godzinach i w tym dniu to raczej metek nie będzie. Byłabym wręcz zdziwiona, jakby były te metki. Myślę, że prędzej jutro będą, ale czy ja do jutra tego Lidla pojadę, nie wiem, bo u nas jest strasznie dużo ludzi ogólnie w Lidlu. I obawiam się, że jutro jak sobota to będzie też ogrom ludzi. Ponoć to, co się działo w Sylwestra, samochody były na osiedlu domków jednorodzinnych aż zaparkowane. Gdzieś w naszej uliczce też były poparkowane, tyle ludzi było w Lidlu. Dzisiaj chciałam kupić makaron, ten wiecie, gniazdka taki. To jest do rosołu, nie było. No to mówię, wezmę makaron nitki, nie ma. Z Lubelli wezmę, nie ma, więc stwierdziłam, że wezmę ten jajeczny, taki co jest taki w takie cieniutkie paseczki pokrojony, też nie ma, są puste po prostu kartony. Nie było dzisiaj szpinaku, nie było już żadnych sałat, miksów, no po prostu puchy, a ja byłam o 14:30 w samo południe, no aż cud nad Wisłą, że ja masło dostałam o tej godzinie. Także tak, a jest jeszcze woda, po którą muszę pojechać, więc nie wiem, może podjadę na budowę i po prostu na koniec dnia z mężem podjadę. Zobaczymy. Dzisiaj na obiad miała być tortilla, ale nic mi się nie chce robić. Jestem totalnie zmęczona. Dzieciom zrobiłam krupnik. Jestem tak wypompowana, że chyba po prostu zamówimy dzisiaj pizzę. Albo pójdziemy po prostu do pizzerii na pizzę i na bilarda i chwilę sapniemy, bo <laughs> powiem Wam, naprawdę mam dosyć. Chciałabym też pojechać w ten weekend z mężem do kina na Kogiel Mogiel 4, bo widziałam ostatnio reklamę, że już jest, a oglądałam wszystkie części i uwielbiam ten film. Ale zobaczymy, czy my damy radę. I tak, i mam nadzieję, że taki przegląd półek, co gdzie było, po ile, starałam się cenę też pokazywać, Wam się podobał. Wyprzedaży faktycznie jest troszeczkę w Lublinie, nie ma się co oszukiwać.
Ale nie wiem, jak jest z takimi sklepami, wiecie, zwykłymi, z takimi, no typu H&M czy nie wiem, Reserved i tak dalej, bo do takich sklepów po prostu nie zachodziłam. Byłam w tym TK Maxxie, ja głównie chodziłam za tymi ubrankami dla malutkiej, więc byłam w TK Maxxie, byłam w tym sportowym sklepie, w Home and You i w Smyku. W Smyku bardzo długo utknęłam, bo ten Smyk, który jest w Scan the Shopping, jest po prostu strasznie ciasny i mały, więc trochę mi tam zeszło, żeby tam cokolwiek ogarnąć. Także tak, no i byłam jeszcze w tym Lidlu, ale to już Lidl Wam pokażę w oddzielnym filmie. Także na dzisiaj się z Wami żegnam. Przepraszam, że film taki krótki, ale po prostu, no niestety, ta wydolność jednak jest odczuwalna, że jest inna. Widzimy się jutro, pewnie w holu zakupowym, spożywczym, dużym. Dzisiaj w Lidlu wydałam 170 zł, a nawet nie mam połowy z tej listy. Jeszcze muszę pojechać do Biedronki, bo oczywiście część rzeczy z Lidla, część z Biedronki, więc hol spożywczy będzie duży, bo szafki mam naprawdę puste. I szafki, i lodówkę mam po prostu pustą. Więc widzimy się jutro, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki, pa! Właśnie, zapomniałam Wam o jednej rzeczy powiedzieć. Przyszła do mnie przepiękna kartka, kartka od Reginki. Kochana, dziękuję Ci ślicznie za tą kartkę. Nie wiem, kiedy ona była. Myśmy ją wyciągnęli. Mąż ją wyciągnął przedwczoraj ze skrzynki. Mówię, ty zaglądałeś w ogóle od początku naszej kwarantanny do skrzynki? No nie. Mówię, weź zajrzyj. Przyniósł mi karteczkę i mówi, słuchaj, mówi, skąd ty masz takich znajomych z Willingen. Mówi, tam się skoki odbywają. Mówi, tam na narty można pojechać. Także tak, Reginko, bardzo, bardzo gorąco dziękuję Ci za karteczkę. No już Ci niestety jej nie odeślę, bo już nie ten czas, ale naprawdę dziękuję z całego serca za tą kartkę. Bardzo mnie ucieszyła. Ja już wszystkie karteczki ogólnie pochowałam, no bo już chyba i choinkę zaraz będę rozbierała. Także jeżeli będę rozbierała, to Wam to jeszcze puszczę. Jeżeli nie, to pewnie to nagramy w kolejnym vlogu. Także teraz już się z Wami żegnam. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Buziaki. Pa!